To jest Hyundai i10 drugiej generacji. Samochód, który nie jest przesadnie emocjonujący, szybki ani ładny. Nie jest nawet SUV-em, a mimo tego nadal się sprzedaje i doczekał się kolejnej generacji, którą też pokazywaliśmy niedawno na kanale. W czym tkwi sekret? Ano w tym, że nadal na świecie istnieją ludzie, którzy od auta oczekują tego, aby przemieszczał ich z punktu A do punktu B. Bezproblemowo i w miarę tanio. Jeśli też jesteś właśnie taką osobą, to zostań z nami do końca, bo opowiem wszystko o typowych usterkach, dostępnych silnikach, wyposażeniu, praktyczności czy właściwościach jezdnych. Zapraszam do oglądania. Marcin Domagała. Pamiętajcie, że wszystkie nasze testy, a także motoryzacyjne aktualności, porady i rankingi znajdziecie na Motopedii. motopedia.otomoto.pl. Codzienny portal motoryzacyjny. Widać, że i10 ewoluuje. Dzisiaj mamy drugą generację, która jest etapem pośrednim pomiędzy totalnie nudną jedynką, a całkiem atrakcyjną trójką. Ten model częściowo powstał z myślą o rynku europejskim, dlatego też został zaprojektowany w niemieckim biurze projektowym. Jeśli takie małe auto ma być przestronne, no to musi wyglądać albo jak pudełko, albo jak mikrowan. Tutaj widzimy tę drugą opcję. Z przodu duży wlot powietrza przecięty czarnym pasem plastiku, na którym zawieszona jest tablica rejestracyjna. Grill jest wąski, a spore lampy mocno zachodzą na bok. Na dole ładnie wkomponowane LEDy do jazdy dziennej. Egzemplarze z początku produkcji mają kierunkowskaz w błotniku, na drzwiach spore osłony z plastiku i przetłoczenie na linii klamek. Z tyłu jeszcze plastikowy trójkąt, który idealnie mógłby skryć klamkę, ale nie wykorzystano tej okazji. Tył zaokrąglony i ponownie spore lampy. Ogólnie bez wielkich emocji, ot poprawne małe autko. Produkcja drugiej generacji i10 trwała od 2013 do 2019 z liftingiem w 2016 roku. W Europie dostępna była tylko jedna wersja nadwoziowa, ale na świecie było ciekawiej, ponieważ występowały odmiany Grand oraz Sedan. Ceny zaczynają się od 24 tysięcy złotych, a najdroższe egzemplarze, zazwyczaj z przebiegiem poniżej 50 tysięcy, to wydatek rzędu ponad 45 tysięcy złotych. Właśnie w tych okolicach zaczynają się też pojawiać egzemplarze trzeciej generacji. Co ważne, to, że jest to małe, miejskie auto, wcale nie oznacza, że wszystkie egzemplarze będą miały bardzo niski przebieg. Czasami takie maluszki trafiają do firm, gdzie nie mają lekkiego życia. Spotkałem na przykład egzemplarz, który robił 45 tysięcy kilometrów rocznie. Pełną listę ogłoszeń tego modelu możecie obejrzeć w linku w prawym górnym rogu albo w opisie. We wnętrzu spotkały mnie dwa miłe zaskoczenia. Po pierwsze, przestrzeń. W tym samochodzie jest Normalnie, jak na tak małe auto, jest tutaj bardzo dużo miejsca. Zobaczcie, jak duży zapas mam nad głową. Nawet w naszym teście kapelusznika widać, że osoby, które będą miały 1,80 m lub więcej, znajdą sobie tutaj bez problemu miejsce. Na boki też jest przyzwoicie, choć wiadomo, że z lewej strony już trochę jesteśmy ograniczeni. Na nogi też w porządku, więc jest ok. Druga miła sprawa, no to pomimo tego, że w tym aucie na każdy możliwy sposób szukano oszczędności, więc wszystkie materiały to po prostu twarde plastiki, to jednak chciało im się tutaj zakombinować i dać taką możliwość, aby wstawić dekory i tapicerkę pod kolor nadwozia. Czy każdy egzemplarz na rynku wtórnym coś takiego będzie miał? No nie, wiadomo, że nie, ale nasz coś takiego ma, więc warto za to auto pochwalić. Gdybym szukał takiego samochodu i miałbym do wyboru właśnie taki albo taki totalnie czarny w podobnej cenie, to pewnie wziąłbym taki, bo jednak jakoś przyjemniej się jeździ, mając taki samochód. Ogólnie projekt deski rozdzielczej jest prosty, miejscami nawet trochę toporny. Decha wydaje się być taka masywna. Znajdziemy na niej takie cztery okrągłe kratki nawiewu. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie można ich zamknąć i już chciałem narzekać, ale to nieprawda. Można je zamknąć, wystarczy przesunąć ten regulator, ten suwaczek po prostu w jedną stronę i kratka jest zamknięta. Tutaj na środku mamy radio z czarno-białym wyświetlaczem, kilkoma dużymi, wręcz topornymi przyciskami oraz dwoma pokrętłami. Obsługa prosta niczym budowa cepa. Dalej klimatyzacja. Te pokrętełka też wyglądają topornie, ale są praktyczne, łatwe w obsłudze. Tutaj jeszcze duże przyciski. Dalej port USB oraz AUX i gniazdo z zapalniczki. W tym miejscu jest półeczka, jest ona duża i praktyczna. Dla zobrazowania włożyłem tutaj telefon oraz okulary, no i jak widzicie idealnie się mieszczą. Dźwignia zmiany biegów znajduje się dość wysoko, niczym w wanie, dzięki czemu mamy blisko do kierownicy i to jest uzasadnione, bo tym autem najczęściej w założeniach będziemy jeździć w mieście, więc tamta zmiana jest częsta. Na środeczku między fotelami mamy dwa uchwyty na kubki. Jeden jest szerszy, tak szeroki, że nawet nasz kubek termiczny jest luźny, ale w drugim nasz kubeczek trzyma się dobrze, nie ma szans, aby się przewrócił. Test kubka zdany. Podłokietnika nie ma, natomiast tutaj ta przestrzeń została jeszcze wykorzystana. Jest taka rynienka na jakieś drobnostki, w niej znajdziemy także gniazdo z zapalniczki. Przed pasażerem schowek, który jest bardzo duży, głęboki, surowy, bez podświetlenia, no ale duży. Kierownica? W naszym egzemplarzu jest ona z tworzywa. Znajdziemy na niej dwa przyciski do obsługi komputera pokładowego. No niestety, już wiele razy to mówiłem, moim zdaniem umiejscowienie tych przycisków w dolnej części kierownicy jest nietrafione, nieszczęśliwe, niewygodne, nieergonomiczne. Można byłoby je wstawić w tym takim tradycyjnym miejscu, na pewno by to ułatwiło obsługę. Regulacja kolumny kierowniczej niestety tylko w jednej płaszczyźnie.
Zegary? Ich centralną i też największą część stanowi prędkościomierz wyskalowany, uwaga, do 200 km na godzinę. Tutaj też trochę pokombinowano, widzicie taką niebieską poświatę na środku. Nie musieli tego robić, a dodaje to jakiegoś uroku. Po lewej i po prawej stronie jeszcze kilka analogowych wskaźników z takimi czerwonymi wskazówkami, a na dole wyświetlacz wcześniej wspomnianego komputera pokładowego, na którym zobaczymy najważniejsze informacje o jeździe, takie jak zasięg, średnie zużycie czy prędkość. Jest także temperatura, no i licznik kilometrów. Po lewej stronie, tuż przy kolanie kierowcy, w koreańskich autach zawsze trzeba spojrzeć na ten obszar, ponieważ tutaj znajdują się jeszcze przyciski, między innymi do regulacji podświetlenia deski rozdzielczej oraz wyłączania kontroli trakcji. Na drzwiach niestety trochę wieje biedą. Zobaczcie, klamka, o taki tani plastik, podłokietnik całkowicie twardy. W ogóle moim zdaniem to jest nieakceptowalne. Nawet jeśli mamy najtańsze auto na świecie, to podłokietnik powinien być wyłożony chociaż troszeczkę materiałem, no bo jednak to mocno wpływa na komfort, tamtę rękę często opieramy. Jest regulacja lusterek elektryczna, są elektryczne szyby, a na dole kieszeń. Tutaj jest takie dedykowane miejsce na napój. Bardzo fajnie, bo faktycznie napój się tutaj zmieści. Fotele. No są niezłe, są przyzwoite. Trzymanie boczne słabe na średnie, czyli jakieś tam występuje. Regulacja jest oczywiście manualna w pełni. Warto też zajrzeć pod fotel, ponieważ tutaj znajduje się dźwigienka do otwierania wlewu paliwa. Zapraszam do tyłu. Z tyłu mam pozycję trochę jak na krześle, ale nadal jest zapas miejsca. Usiadłem sam za sobą i zapas na kolana jest, nad głową jest. Poproszę jeszcze kapelusz. I nawet w teście kapelusznika trochę tego zapasu jest, co oznacza, że z tyłu nie musimy wozić wyłącznie dzieci czy bardzo niskich osób. Teoretycznie mogą usiąść tutaj trzy osoby i tunelu środkowego nie ma, super, ale jest wąsko, więc osobie na środku byłoby bardzo trudno i niewygodnie. Na drzwiach mamy mały podłokietnik, tutaj jest jeszcze kieszeń, w której również zmieścimy napój, super. Są zaczepy Isofix oraz możliwość składania foteli. Występuje tutaj taki skos oraz uskok, no ale fajnie taką funkcję mieć. Idziemy do bagażnika. Bagażnik wygląda obiecująco. Na papierze też jest nieźle. Solidne 252 litry, co w porównaniu do konkurencji jest dobrym wynikiem. No pytanie tylko, jak to będzie wyglądać w praktyce. Przekonamy się za chwilę przy użyciu walizek. Najpierw jednak chciałbym Wam powiedzieć, że w środku mamy światełko, haczyk, a pod podłogą dedykowane miejsce na koło zapasowe oraz lewarek i klucze. Więc bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o walizki, to musimy się na początek pozbyć roletki. Robiłem to też na przykład w Volkswagenie Upie.
Dziękuję za udział. Zadzwonimy do pana. I dzięki temu możemy włożyć dwie średnie, czyli całkiem duże walizki i spokojnie zamknąć klapę. Proszę bardzo. Ruszamy. Na początek muszę powiedzieć, że ten samochód jest w niezwykle dobrej kondycji. I nie chodzi mi tylko o wnętrze, które nie nosi jakichś śladów zużycia i też nie trzeszczy podczas jazdy, ale ogólnie jak jadę tym samochodem, to czuję się, jakbym jechał niemal nowym, a on ma 10 lat. Przebieg niewielki, niecałe 100 tysięcy kilometrów, ale nadal 10 lat na karku. To tylko dobrze świadczy o jakości i trwałości Hyundai'a i10. Jeśli chodzi o prowadzenie, no to ewidentnie jest to samochód stworzony do miasta. Układ kierowniczy działa niezwykle lekko, co sprawdzi się przy manewrowaniu na parkingu, ale na autostradzie już niespecjalnie. Także jazda po mieście, czy też na trasie, na tak zwanej krajówce z prędkością 90 km na godzinę będzie ok. Zawieszenie tutaj nie mogli za bardzo kombinować ze względu na koszty, więc z przodu mamy kolumny MacPhersona, a z tyłu belkę skrętną. I radzi sobie ono, no powiedzmy, że przyzwoicie. Jak będą mocniejsze wyboje czy kolejne, to wtedy ten samochód zaczyna tak sprężyście skakać. Testuję egzemplarz z początku produkcji z 2013 roku z silnikiem 1.0 o mocy 66 koni mechanicznych. Rozpędza naszą i10 do setki w 14,9 sekundy, a prędkość maksymalna to 155 km na godzinę. Szału nie ma. Najlepsze porównanie, jakie mi przychodzi do głowy, to że ten silnik jest jak taki mały piesek, nie wiem, jakiś tam ratlerek czy York, który szczerzy zęby, szczeka, warczy, ale wszyscy i tak nic sobie z tego nie robią, a nawet się śmieją. Ten silniczek niby tam czasami mruczy, no ale słychać ewidentnie, że jest to trzycylindrówka. Tak samo jak te małe pieski, jest on też dosyć zrywny, ale nie chodzi mi o to, że jest dynamiczny, tylko o to, że chętnie reaguje na pedał przyspieszenia. Teraz sprawdzimy sobie elastyczność, czyli będzie nie o moich odczuciach, a o tym, co urządzenie pomiarowe ma do powiedzenia na ten temat. 60 km na godzinę, trzeci bieg i zmierzymy czas potrzebny na przyspieszenie do 90. Wynik to 7,9 sekundy. Ja od razu przechodzę do pomiaru wygłuszenia wnętrza. Tutaj decybelomierz wskazuje 61 decybeli równiutko. Pomiar z autostrady wyświetlamy w tabelce, a pełna tabela jest dostępna na Motopedii. Odpowiedni link jest w opisie pod filmem. Widoczność jest super. Mamy tutaj sporo przeszkleń, wysoką pozycję za kierownicą. Poza tym ten samochód jest mały, zgrabny, no i zwrotny. Średnica zawracania jest naprawdę mała.
Niestety słupek C jest trochę szeroki i to przeszkadza. I druga, no ciekawostka bardziej, w lusterku bocznym można zobaczyć, uwaga, tylną lampę, bo ona mocno zachodzi na bok, no i też jest taka wybrzuszona, jest czerwona. I powiem Wam, że kilka razy złapałem się na tym, że jak kątem oka spojrzałem w lusterko, to wydawało mi się, że jakiś czerwony samochód siedzi mi na zderzaku. A to tylko lampa.
i10 został przebadany przez NCAP i otrzymał 4 gwiazdki. Oglądałem ten test i nie wygląda to źle. Kabina godnie zniosła uderzenia, a głowa kierowcy trafiła planowo w poduszkę powietrzną. Co ciekawe, trzecia generacja dostała tylko 3 gwiazdki. Ale wiadomo, to już czasy, gdzie bardziej liczą się elektroniczne bajery niż na przykład wytrzymałość nadwozia.
Jednym z argumentów za zakupem takiego samochodu jest niskie spalanie. W końcu mamy tutaj niską masę, mały silnik, więc palić też powinien mało. Czy faktycznie tak było w naszej próbie? Zobaczcie sami na grafice. Test przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz w mieście.
Gama silników jest bardzo skromna, ale za to bardzo praktyczna. Na wstępie zaznaczę, że wszystkie silniki są zasilane wtryskiem wielopunktowym i nie mają turbo oraz są wyposażone w rozrząd napędzany łańcuchem.
Pierwszy to 1.0 z trzema cylindrami, 66 koni mechanicznych i osiągi rodem z lat 90. Jednak jak ktoś jeździ głównie po mieście, to nie powinien odczuwać wielkich niedogodności, a silnik powinien odwdzięczyć się umiarkowanym spalaniem.
Silnik ten występował w konfiguracji z instalacją LPG. Moc wzrosła o jeden koń mechaniczny, a w bagażniku w miejscu na koło zapasowe wylądował zbiornik. Instalacja jest fabryczna, to znaczy opracowana i zamontowana przez Hyundai'a, a nie jak to często bywa przez dealera.
Kolejny to już istny szatan. 1.2 R4 o mocy 87 koni mechanicznych. Moc niewielka, ale masa sprawia, że do setki przyspieszy w 12,3 sekundy, a maksymalnie może pojechać 175 km na godzinę. Wiem, nadal nie porywa, ale w stosunku do 1.0 przeskok w osiągach jest ogromny. Co ciekawe, jego dokładna pojemność to 1248 cm3, więc czasem można spotkać oznaczenie 1,25 zamiast 1,2.
Większość egzemplarzy ma manualną pięciobiegową skrzynię biegów. Do wyboru był też klasyczny czterobiegowy automat, który w 1.0 czas na osiągnięcie 100 km na godzinę rozciągał do ponad 17 sekund, a średnie spalanie zwiększał o 1,5 litra. Kosztowna wygoda.
Silnik 1.2 pali niewiele więcej niż 1.0, za to ogłoszenia dotyczące samochodów z tym silnikiem stanowią zaledwie niecałe 20%. Dlaczego tak jest? No, podejrzewam, że klienci mieli tutaj bardzo pragmatyczne podejście i bardziej patrzyli na korzystną cenę niż na lepsze osiągi.
Bezawaryjność to mocny punkt tego modelu. Koreańska precyzja i prostota działają na korzyść i10. Problemem może być życie w mieście, które skraca żywotność sprzęgła. Manualna skrzynia biegów uchodzi za nie najbardziej precyzyjną, mówiąc delikatnie. Niektórzy skarżą się, że podczas włączania biegów usłyszymy zgrzyt, a czasem nawet wyskakuje bieg wsteczny. Łańcuch jest trwały, ale trzeba pilnować jego stanu. Warto się wsłuchać w jego pracę. W litrówce częściej psuje się koło pasowe oraz cewki. Zawieszenie jest proste, jednak wymaga czasem serwisu. Wymiękają na przykład łączniki stabilizatorów, łożyska kół czy amortyzatory, które w oryginale są całkiem drogie. Elektronika raczej problemem nie jest, w końcu nie ma jej tutaj zbyt dużo. Czasem zdarzą się kłopoty z elektrycznym podnoszeniem szyb czy uciekającym prądem z akumulatora. Teraz spójrzmy sobie jeszcze na koszty eksploatacji. W pierwszej tabeli zobaczycie koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a w drugiej koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. Jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na Otomoto Części, link jest w prawym górnym rogu oraz w opisie. Jeśli chciałbyś nam udostępnić swój samochód do testu, napisz na adres youtube@otomoto.pl, a przed nami krótkie podsumowanie. Co nam się spodobało w i10 drugiej generacji? Prostota, która może nie zapewnia wielkiej frajdy z jazdy, ale przynajmniej pozwala nie martwić się przesadnie o serwisowanie. Do tego całkiem niezła przestronność jak na auto tych gabarytów, no i fajnie, że występuje wersja z fabryczną instalacją LPG. A co może wkurzać w tym modelu? To, że brakuje tutaj mocniejszego silnika czy wersji specjalnej. W APie mamy GTI, nawet w nowej i10 jest wersja usportowiona, a tutaj nic. Na tylnej kanapie niby są 3 miejsca, ale to środkowe jest fikcją. Na koniec dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o Hyundaiu i10 drugiej generacji albo jaki inny samochód byście wybrali z segmentu A. Pamiętajcie także, aby codziennie odwiedzać nasz informacyjny portal Motopedia, na którym znajdują się wszystkie nasze testy z dodatkowym opisem, tabela wygłuszenia wnętrza oraz ogromna porcja ciekawostek, informacji, porad i rankingów. Warto tam wejść, link jest oczywiście w opisie. Trzymajcie się ciepło, cześć! To poganiał mnie dla sportu, tak? A, go rozjadę wsteczny. Było blisko. Było blisko. Uciekaj.